Three more out.
Watch out, main.
Maybe, maybe, maybe,
Yeah, main. Oj, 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 oj.
Bro, I didn't see third guy is out. Fuck.
Ale ruchanie, ruchanie.
W szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Fanka. pięć złotych. Twój dotyk jak ogień, co ciało rozpala, gdy wchodzisz we mnie, drży każda myśl cała.
Ojej.
Twój penis, marzenie, co nocą się śni, gdy jesteś przy mnie, chcę więcej tych Ogień, czerwone serce.
Szkoda, a to flesza nie było? To flesza nie było do maila? W sumie nie patrzyłem. Pieniądze mi wysyłasz?
X T O M dwieście dwadzieścia trzy.
A Toma to, blok Toma to blokujemy.
Siema Biden.
Toma to blokujemy. Jak to Tom wysyła, to od razu blok. I nie pozdrawiam, Tomek. Kosa zeszła. Szkoda, że to nie był frag. Popatrzmy na Kloca, czy... O, słyszy, słyszy Klocek. Czy zdobędzie fraga? No. Ready money. Kurwa. Boże, ty mój kurwa. Jest to też człowiek, no mamy kurwa przykład Sroma, nie? No to Tom dwa dwa trzy też jest psem i zobaczcie, potrafi mówić ludzkim głosem.
Dobra, ci chyba skrosował.
No jak wszystko wychodzi, to wszystko wychodzi.
Jak siada, jak siada, to siada, nie?
Oj, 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 give me clip that, please.
Top of main or outside. Heaven, heaven, heaven.
Oni robią. Ja pierdolę!
Ej, dwieście dwadzieścia trzy
cztery tysiące elo, taki gameplay jest.
Boost, uwaga, boost, uwaga.
Jedynki, jedynki, jedynki.
Więcej, więcej, więcej będzie. Nie wyjebmy się.
Ja Daj się może.
Sprawcia, nie wyjeb się. O kurwa.
No ja dostałem właśnie tak samo. Ciekawe, kurwa.
Chodź z paką zajętą.
Nie, dobra,
O, no i pozdro.
No to jest runda, w której się nie dało nic zrobić, jak coś.
Nie.
Ja bym weź coś klipa zrób, kurwa. Bo to runda się w trzydzieści sekund rozwiązała.
Uuu!
Chłopacy ostro odpierdalają tarło, no. Tutaj. Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Pałka. pięć złotych. Ale mi pochwa po wczoraj spuchła, twój karabin sypał jak nigdy, byłeś niesamowity misiek, pochwa dalej ocieka sokami.
Ja nie wiem, kurwa, ale ja, ja jestem ciekaw, kto wysyła te donaty takie, nie? Jaką to trzeba mieć wyobraźnię w ogóle, ty. Jaką trzeba mieć wyobraźnię, taką totalną już.
Dobra, Martynka, jak mo masz mokrą cipkę, kurwa, to idź ją wytrzyj i wypierdalaj, kurwa.
Wiem, kurwa.
Gala.
Tak, blisko.
Spalili! Spalili!
O kurwa,
Ja pierdolę, long jest A W P. Kładą. Dajcie już.
Co napisałeś tam? Że to może być wina Snaxa. Ojeny, ojeny.
Ależ to kurwa zjebał!
<laughs> Movement węża, movement węża, kurwa. Źle wybraliśmy? Kurwa, stary. Jak ty wiesz, jak lepiej wybierać, to rób swoją, kurwa, swoje testy, rób y, swoją organizację i kurwa, stary, możesz nawet, y, kurwa, myszkę Miki i królika Baksa, kurwa, do teamu wziąć. Wiesz, mi to bez różnicy wtedy. Może ci pójdzie.
Do z nerwów mam. To jest przeciwnik czy ko co tu? Nie, to jest... Nie, to ja jestem ślepa w chuj.
Ja pierdolę. dziesięć H P nie żyje. Na jednego.
Bro, you could have like ten times.
O kurwa.
What you say?
I said you can.
To jakaś nowość?
Gaben, ty kurwa jebany głąbie pierdolony, byś wziął tą grę, kurwa, naprawiłbyś tą grę. Tyle kurwa pieniędzy na niej zarabiasz, ty kurwa śmieciu jebany i kurwa kraszuje się gówno pierdolone.
Historia, gdyby udało się wrócić w tym finale z bilansu zero dwa, a tymczasem ZywOo przez Smoka trafia idealnie Brollan i tak to kontruje, ale znowu przez Smoka z kolei trafia Mezii.
Wow. Kino.
A teraz szczęście stoi po stronie Vitality. Pytanie, po czyjej stronie stanie zwycięstwo w rundzie pistoletowej?
No nie!
Teraz To, ale żeby było sprawiedliwie, to Jimhat oddaje!
Co?
Tym samym, ależ trafienia ze strony Jimhata Flames. No teraz chcę podłożyć bomby, żeby chociaż pieniądze były, bo tej rundy wygrać się już po prostu nie da. Spinx to wszystko domyka, ale to była runda.
Short chyba.
Nie, ostatni
Jest, jest, widzisz go w smoku!
On też widział.
Kurwa, ja wiedziałem, co tak się się świeci przed twarzą.
To się bomba oślepia.
O, Zauważył.
Dajemy.
Jak on kurwa nie ginie! To jest zjebana gra! Up short, up short. You're short. No nie no, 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 no nie no, no nie no, kurwa, no, oni są wszędzie, kurwa, oni są wszędzie.
Jungle, jungle,